Barczewo.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Otwieram obrady dwudziestej trzeciej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Barczewie. Witam wszystkich Państwa radnych przybyłych na dzisiejsze obrady. Witam Pana Wiceburmistrza, Pana Piotrka Mostka, witam Panią Dyrektor Oświaty, Panią Barbarę Szałaj-Borowiec, witam Panią Kierownik Katarzynę Białecką, witam telewizję Makrosat i witam pracowników. Proszę Państwa, na wniosek burmistrza Barczewa w dniu dzisiejszym została zwołana sesja w trybie nadzwyczajnym. Dzisiejszych obrad. Zgodnie z listą obecności stwierdzam prawomocność tych obrad. Proszę Państwa, przechodzimy do przyjęcia porządku. Do przyjęcia porządku. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku? Bardzo proszę o naciśnięcie przycisku. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto z Państwa radnych wstrzymał się? Proszę o naciśnięcie przycisku.
Jeszcze, chwilkę jeszcze czekamy. Proszę Państwa o ciszę. Jeszcze Pan radny. Proszę Państwa, głosowało trzynastu radnych, dwunastu było za, jedna osoba wstrzymała się, w związku z czym porządek został przyjęty. Czwartego projekt uchwały w sprawie określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Barczewo w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Proszę Państwa, zgodnie z wnioskiem Pana Burmistrza została przygotowana uchwała, która umożliwi zwrot kosztów dojazdu rodzicom, którzy dowożą dzieci zarówno niepełnosprawne, jak i dzieci sprawne do szkół na terenie gminy. Wszyscy Państwo radni otrzymali projekt uchwały wraz z uzasadnieniem. Proponuję, jeżeli są pytania, jest z nami Pani Dyrektor, zadać pytania do projektu uchwały. Czy Państwo radni mają pytania do Pani Dyrektor? Nie widzę. Proszę Państwa, dziękuję Pani Dyrektor. Z czym odczytuję projekt uchwały w sprawie określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym na podstawie artykułów osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym w związku z artykułem trzydzieści dziewięć a ustęp trzeci ustawy z dnia czternastego grudnia szesnastego roku Prawo oświatowe Rada Miejska w Barczewie uchwala co następuje. Średnią cenę jednostki paliwa w gminie Barczewo w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym w przypadku oleju napędowego określa się na cztery czterdzieści trzy złote za litr, w przypadku benzyny bezołowiowej dziewięćdziesiąt pięć określa się na cztery pięćdziesiąt złotych za litr, w przypadku benzyny bezołowiowej dziewięćdziesiąt osiem określa się na cztery dziewięćdziesiąt siedem złotych za litr, w przypadku gazu L P G określa się na dwa dwadzieścia sześć złotych za litr. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Barczewa. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o naciśnięcie przycisku. Kto z Państwa radnych jest przeciw, proszę o naciśnięcie przycisku. Kto z Państwa radnych wstrzymał się, proszę o naciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, głosowało trzynastu radnych. trzynastu radnych było za przyjęciem projektu uchwały, zero przeciw, zero wstrzymało się. W związku z czym uchwała została podjęta. Proszę Państwa, w związku z wyczerpaniem dzisiejszego porządku obrad zamykam obrady dwudziestej trzeciej sesji Rady Miejskiej w Barczewie.